Siemanko, witam Was w środę, jest godzina 13, ja jestem Patryk i zapraszam na kolejny odcinek kanału Pogromcy Betów. To, co działo się wczoraj, tradycyjnie na samym początku pokazuję Wam na ekranie. Pięknie zielony kupon, wszystkie typy jak najbardziej poprawne. Dziś będziemy celować znów w zielone za 50 zł tradycyjnie kuponik i mam dla Was przygotowane dzisiaj dwa typy. A dzieje się sporo, chociażby Polska dzisiaj zagra z Belgią w Lidze Narodów, ale zanim przejdziemy do klub programu, oczywiście wspomnę, że stawiamy sobie na Superbet, ponieważ Superbet jest partnerem tego kanału, więc zachęcam też do zerknięcia na super ofertę od Superbet na głównej stronie. Znajdziecie chociażby właśnie mecz Polaków z Belgami po podwyższonych kursach, także Walia, Holandia, no i wiele, wiele więcej. No ale żeby stawiać z nami sobie tutaj na Superbet, trzeba mieć tam konto, a założyć je możecie z kodem PBVIP, to jest ten kod, który widzicie właśnie na ekranie. No i ten kod daje Wam przede wszystkim podwojenie depozytu od 20 do 200 zł oraz 1300 zł cashbacku przez 7 dni od wpłacenia depozytu. Bardzo fajna sprawa, polecam i link znajdziecie do rejestracji w opisie filmu. A jeżeli chodzi o promocję, no to zerknijmy sobie właśnie w zakładkę promocje i tak jak wspominałem przez cały tydzień, tak i dziś jest ta promocja, gdzie na Polskę mamy kurs 100, postawić można 2 ziko, no i wygrać 200 zł. Promocja dla nowych graczy. Zerknijcie sobie w szczegóły. Cały czas trwa transferowa saga z Robertem Lewandowskim w roli głównej, no i to też możecie na Superbet postawić po kursie 100. Cały czas 75 tysięcy w puli na Ligę Narodów. Musicie odpowiedzieć na 5 prostych pytań i bierzecie udział w losowaniu, oczywiście jak poprawnie odpowiecie. No i wiele, wiele więcej. No a jak będzie wam mało, no to u nas na końcu odcinka codziennie jest do wygrania 50 zł w konkursie na zakłady sportowe na Superbet. Ja zachęcam jeszcze do mediów społecznościowych, które znajdziecie w opisie filmu, Instagram i Facebook, tam jesteśmy. No wiadomo, łapeczka i subskrypcja na tym kanale też mile widziana, a ja przenoszę się do dzisiejszych typów. Obydwa typy pochodzić będą właśnie z super oferty od Superbet. No i tą super ofertę dzisiaj sobie wykorzystamy, ponieważ będę stawiał spotkanie Walijczyków z Holendrami i od razu powiem, że podwyższony kurs 1,57 leci jako pierwsze na zwycięstwo Holandii w tym spotkaniu. Nikt mi chyba nie wmówi, że Walia od Holandii będzie w tym meczu lepsza, zwłaszcza że są dwie sprawy. Pierwsza z nich to oczywiście zwycięstwo bardzo pewne Holendrów nad Belgami. No, futbol, który tam pokazali, był, można powiedzieć, totalny, że tak się wyrażę. Belgowie nie mieli absolutnie nic do powiedzenia. Dlaczego mieliby mieć do powiedzenia Walijczycy? Zwłaszcza że, i tu jest ta druga sprawa, że oni już w tym zgrupowaniu osiągnęli to, co osiągnąć chcieli, awansowali na Mistrzostwa Świata w Katarze, wygrywając swoją ścieżkę barażową i bardzo ciężkie rozgrywając spotkanie finałowe z Ukrainą. Tam absolutnie nie byli zespołem lepszym, natomiast udało im się tą jedną, jedyną bramkę na wagę awansu strzelić. Dziś na pewno zobaczymy rotacyjny skład, trzeba dać odpocząć podstawowym graczom i dać też zagrać Którzy zostali do tej kadry powołani w roli nie tyle jokerów, co na pewno zmienników i na pewno też będą chcieli dostać swoją szansę. A z kim dostawać szansę właśnie jak nie z Holendrami? Jest to zespół klasy światowej, zawsze był. No i uważam też, że dziś będą mieć może nie tyle ułatwione zadanie, ale na pewno będą w tym spotkaniu zdecydowanie lepsi. Kurs 1,57 właśnie na zwycięstwo Holendrów leci ode mnie. Zamknijmy sobie to spotkanie. No i niżej widzimy spotkanie, które elektryzuje dzisiaj całą Polskę. Belgia w Brukseli zagra właśnie z Polakami, którzy właśnie z Walijczykami, z którymi grają Holendrzy, wygrała we Wrocławiu. Problem był taki, że no właśnie Walia była przed tym spotkaniem finałowym z Ukrainą o Mistrzostwa Świata. No i tam też wystawiła bardzo mocno rotacyjny skład. To spotkanie trzeba brać troszeczkę przez palce, tak się wyrażę. Polacy też nie zagrali głównym garniturem. Podobno w tym spotkaniu z Belgią główny garnitur ma wyjść, oprócz Wojtka Szczęsnego w bramce, z tego co wiem, zagra Skorupski. Natomiast Belgowie bezapelacyjnie są w tym spotkaniu faworytem. Drugi zespół w rankingu FIFA, oczywiście ranking nie gra, pokazało to chociażby mecz z Holandią. Kurs 1,70 podwyższony na Belgów aktualnie przez Superbet, aż 5,75 na Polaków. Nie posunę się tutaj aż tak daleko, żeby typować tutaj zwycięstwo bądź remis ewentualny w tym spotkaniu, chociaż uważam, że będzie takie 1 do 1. I jeżeli już jesteśmy przy bramkach, to też uważam, że Polacy za Czesława Michniewicza są na tyle dobrze zorganizowani, że tą jedną bramkę niezależnie od jakości i stylu gry oraz od wagi, że tak powiem, przeciwnika, są w stanie strzelić. No właśnie, no bo przenosimy się właśnie do zakładu druga drużyna strzeli gola, druga drużyna, czyli Polacy, i klikamy sobie tak, kurs to aż 1,62. Jest tak wysoki, ponieważ, no tak jak wspomniałem, wszystkie te wcześniejsze sprawy. Nie wiadomo, czy faktycznie wyjdziemy tym głównym garniturem, nie wiadomo, jak Belgia też wyjdzie po tym spotkaniu z Holandią. Jest tutaj dużo niewiadomych, natomiast niezależnie od tego, jak byśmy wyszli w tym spotkaniu, mamy strikerów Świderski, Buksa, no Milik odpadł, jest Piątek, który może wejść z ławki, no i przede wszystkim Robert Lewandowski, który pierwszą połowę w tym spotkaniu podobno ma zagrać. I tak się właśnie też prezentuje mój typ na to spotkanie. Wierzę w to, że Polacy tą bramkę strzelą. Wierzę w to też, że Polacy ten mecz wygrają, natomiast będzie o to bardzo, bardzo ciężko. To zamyka nasz kupon dzisiejszy. Po kursie, jak widzicie, 2,54, tu po prawej 50 zł jest pisane, postaw zakład. No i czekamy, aż się nam zazieleni ten dzisiejszy kupon. No i przy okazji stawiania kuponu zawsze wspominam o aplikacji, którą możecie zresztą pobrać z linku w opisie filmu. Aplikacja jest bardzo przydatną i ułatwiającą życie rzeczą. No i przede wszystkim jest stabilna, bo nie zdarzyło mi się chyba, żeby się kiedyś zacięła. Bardzo często są aktualizacje, co chwilę coś udoskonalają, więc polecam bardzo serdecznie, link w opisie znajdziecie.
Na koniec jestem winien Wam mecz konkursowy, no chyba się domyślacie, jaki mecz konkursowy dzisiaj będziecie obstawiać. Belgia-Polska, dokładny wynik tego spotkania wraz z minutą strzelenia pierwszego gola nickiem Superbet. Nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania prosiłbym pod postem, który aktualnie znajduje się na grupie na Facebooku, no więc na Facebooku też siłą rzeczy trzeba być, a za samo dołączenie leci jeszcze 20 zł na Superbet. Polecam bardzo serdecznie. To by było tyle typów na odcinku, po więcej zapraszam na grupę na Facebooku. Trzymajcie się, do zobaczenia i widzimy się jutro. Miejmy nadzieję z kolejnym zielonym kuponem o 13. Cześć!